Niech będzie pochwalony Chrystus. Tak jak co roku w imię Boże spotykamy się, żeby chwalić Pana Boga pieśnią.
Serdecznie witamy na jubileuszowym dziesiątym koncercie z okazji Dnia Świętej Cecylii.
Niesie chwałę mocarza, Panu mocniejszemu. Jezu, Zbawco, któż jest tak wielki jak Ty, przez wszystkie dni wysławiać chcę wspaniałe dzieła Twoich rąk. Krzycz na cześć Pana, rozraduj się w Nim, ogłaszaj wszędzie, że On Panem jest. Alleluja, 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 alleluja.
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa.
Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Całym życiem Boga chwalcie, Jego słowo daje pokój. Wykrzykujcie dziś radośnie, wywyższajcie Jego imię.
Zakręcona sytuacja, sam czego chcesz, twoje życie to sensacja, tania dość. Czujesz coś, teraz zbierasz to, co siałeś, czemu wtedy grałeś ten
Podziękowanie i dyplom dla zespołu Betlejem z naszej kaplicy w Przyjazdowie. Dziękuję bardzo. Dla zespołu z parafii Świętych Aniołów Stróżów z Cedrach Wielkich. Proszę bardzo.